Witam serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z niespodzianką, z moją wygraną u Dominiki w kanal, na kanale Zdrapki Premierowo. Było to rozdanie na tysiąc pięćset subskrypcji i trzeba było szybko odpowiedzieć na pytanie, które zadała Dominika na odcinku. I dwie pierwsze osoby wygrywały. Ja miałam to szczęście, że akurat byłam na telefonie, <laughs> a że Dominikę subskrybuję z dzwoneczkiem, co jest właśnie dużym plusem. Bardzo dużo kanałów subskrybuję z dzwoneczkiem i dostałam powiadomienie na telefon, że ktoś ze subskrybentów dodał film. I chyba tam pisało, że Dominika chyba Zdrapki premierowo. Więc szybko, dwie sekundy po dodaniu tego filmiku wskoczyłam na odcinek. Przyspieszenie razy dwa, tempo było niesamowite. Czekałam, słuchałam, kiedy Dominika zada to pytanie i jak tylko zadała to pytanie, to od razu pisałam komentarz z odpowiedzią, żeby szybko zdążyć. <laughs> Już nie czekałam do końca odcinka, tylko po prostu jak padło pytanie, tak szybko odpowiedziałam, no bo o to właśnie chodziło, żeby szybko odpowiedzieć. I zdążyłam. <laughs> Także bardzo Dominika Ci dziękuję za tą niespodziankę i wszystkim właśnie polecam subskrypcję z dzwoneczkiem, bo wtedy właśnie dowiadujemy się szybciej o nowym odcinku. Co tu jest w środku, to w sumie wiem, bo Dominika mówiła, co będzie. Będą dwa takie same zestawy dla dwóch zwycięzców. I bardzo się cieszę, bo tu będą zdrapki, które uwielbiam, czyli Paradiso, ale zaraz wszystko Wam pokażę. Tu już nic nie ma. I tak, miała być właśnie czekoladka z herbatnikami, a milki wszystkie bardzo lubię, a z herbatnikami szczególnie, jak jest jakiś dodatek właśnie w środku. Nie sama mleczna, tylko jak właśnie jest z jakimiś dodatkami, to wciągam bardzo szybko, <laughs> do kapki będzie. Bardzo dziękuję. O, o tym nie było mowy. <laughs> Jeszcze kisielek z kawałkami owoców z witaminą C, mango, ananas, jabłko. Mniam. Takie rzeczy też bardzo lubię. O proszę, jaki fajny liścik firmowy. Zdrapki premierowo. Spójrzcie, no mega. Schowam to sobie na pamiątkę oczywiście.
Muszę Wam tak pokazać, bo statyw tu trochę mi przeszkadza. Może trochę go odsunę. O tak. Droga Lucyno, serdecznie gratuluję wygranej w rozdaniu na tysiąc pięćset subskrypcji. Twoja nagroda to zdrapki o wartości dwadzieścia pięć złotych i coś na osłodę. Mam nadzieję, że Lotto dołoży od siebie wysoką wygraną. Jak nie dołoży, to się Dominika nie przejmuj. Ja już mam wielką radość i już po prostu serca w oczach, jak widzę yy, Paradiso. Serdecznie pozdrawiam, zdrapki premierowo. No rewelacyjna kartka. Pomysłowa, świetna. Patrzcie z jej logo kanału. Zdrapki premierowo. Świetne, świetne. I mamy dwa razy Paradiso, dwa razy szybkie pięćdziesiąt i słonik. Żeby tutaj za długo nie przyciągać, drapiemy. Drapiemy, szukamy. Jak tu nic nie będzie, powtarzam Dominika, ty się nie przejmuj. Ja mam, miałam taką wielką radość, serce mi waliło <laughs> jak szalone, bo nie byłam pewna, czy zdążyłam. Zdążyłam i to już jest dla mnie wielka radość. Numer dziewięćdziesiąty dziewiąty słonik. I tutaj proszę, już na starcie odsłania się słonik. No świetnie. Zapraszam wszystkich oczywiście na kanał do Dominiki. To jest kanał zdrapkowy i też fajnie udaje jej się wygrywać, a przede wszystkim ma fajne pomysły na odcinki. Także wszystkich zapraszam. Słonik przynosi złotówkę, ale jest teraz szybkie pięćdziesiąt. Numer czterdzieści dwa. W bonusie będzie pięćdziesiątka? Nie, jest worek. Tu jest cztery złote. Dla mnie ta zdrapka jest bardzo pechowa. Nawet zwrotu nie mogę w niej wydrapać, a ciekawe czy od Dominiki. Ale Wam zbliżę. O tak. Drugie pięćdziesiąt, stuwa, pięćdziesiąt tysięcy. Drugi raz cztery, drugi raz pięćset. Nie, ja nie wierzę. Ja po prostu nie wierzę. pięćdziesiąt złotych tu jest. O Jezu, szok. A właśnie mówię, ta zdrapka jest dla mnie bardzo pechowa. F F. Nie no, Dominika, jakie ty masz szczęśliwe ręce. Patrzcie, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Nie no, szok. Po prostu szok. Żebyście wiedzieli, jak mi teraz jest gorąco. <laughs> Pozdrapka typowo pechowa. Tu jest worek. cztery, pięćdziesiąt, sto, pięćset, dwa. Drugi raz sto, drugi raz pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy i drugi raz dwa. Czyli ta już jest pusta, ale ta to po prostu, no, w szoku jestem. Ogromnym. Słonik wygrany, tu wygrane.
Uff. Po prostu jestem w takim szoku, jakbym trafiła główną. Serio. Z numerem dwunastym i dwudziestym trzecim Paradiso, to może zaczniemy sobie od tej dwunastki. Ja Wam zbliżę i teraz z tego wrażenia mogę gubić, wybaczcie. Zacznę sobie od środkowego, bo środkowym to przynajmniej można dojść do tego, gdzie ukryli te kontrolne, bo to jest tutaj w tej zdrapce akurat głupio ułożone właśnie. To jest minus tej zdrapki, bo można łatwo zdrapać te kontrolne. Mamy spłaszczoną rybę i mamy kostkę. Tu mamy dwie kostki. I po prostu ręce się <laughs> trzęsą. Kostka i ryba, więcej nie widzę. Kolejne dwa to płetwy i piłka. Płetwy, piłka. Tu jest piłka. Ta zdrapka jest... A, to jeszcze była ryba. Taka jesteś płaska, że cię nie zauważyłam. Yy, tutaj można właśnie piłka i płetwy. Jest właśnie fajna z tym, że te symbole nigdy nie są puste. Musi wystąpić chociaż raz, tak jak w owocowej eksplozji. Także muszę się dobrze przyjrzeć, gdzie tu są płetwy. Właśnie tutaj były. Także trzeba szukać, bo tu pustych nie ma. Co dalej? Motyl i chmura. Aha, czyli w tą stronę jedziemy. W prawo, motyl i chmura. Motyl, chmurka. Tu jest chmurka. I jeszcze musi być motylek gdzieś. Tu jest chmurka i tu jest motylek. Uuu, po prostu szok. Wygrać w konkursie i jeszcze wygrać taką wygraną. Tęcza i delfin. Tu jest delfinek. Tu jest delfinek. I jeszcze gdzieś musi być tęcza. Tu była jeszcze piłka. No mówię, z tego wrażenia ja będę gubić. Tęcza i piłka. A, tu jest tęcza właśnie. I jeszcze tu była tęcza. Kolejne dwa, deska i nuta. Po prostu rekord w tej małej zdrapce wygrałam, bo w ostatniej edycji nie miałam pięćdziesiąt, a w tej nowej to w ogóle zwrot to cud. Także pierwsza moja pięćdziesiątka w tej zdrapce. Deska, nuta. Będę cały odcinek przeżywać. <laughs> Deska i nuta. Deska, nutka.
I tutaj nutek dosyć sporo. Dobra. Kolejne to grzybek, czyli parasol i rozgwiazda. Parasol i rozgwiazda. Tu jest rozgwiazda. Tu jest parasol i rozgwiazda. A tu jeszcze był motylek. Parasol i rozgwiazda jest tu. Parasola więcej nie widzę. I tu siódmy symbol to wodolot i termometr. Wodolot, termometr. Tu jest termometr, tu jest wodolot. Termometr, termometr. Termometr. Koniecznie coś dla Dominiki w komentarzu zostawiajcie i odwiedzajcie jej kanał. Polecam. Bardzo fajny kanał, a szczególnie bardzo lubię oglądać Dominikę, bo lubię słuchać jej głos. Ona ma taki fajny głos, uspokajający. <laughs> Korzystnie wpływa. <laughs> Fajnie się ogląda Dominikę, naprawdę. Słońce i pomarańcz. Mamy słoneczko. Słoneczko i tutaj mamy pomarańczki. Tu mamy słoneczko. Dobra. Następnie mamy bluzkę i falę. Bluzka i fala. Bluzka, fala. Tutaj musicie być. Tu jest fala i jest bluzka. I tu jeszcze fala. Dobrze. Nutka tu jeszcze była. Wszystko się znajdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli jeszcze dwa ostatnie lody i kotwica. I szukamy. Jest kotwica. Tu nie ma, tu nie ma. Tu są lody. Lody. Kotwica daje linię. Tu była kotwica. dziesięć złotych. Kolejna zdrapka wygrana. dziesięć złotych linia.
Termometr, latarnia, chmura, delfin. Wszystko się zgadza. Czy ja gdzieś coś pominęłam? Czy kontrolne nam powiedzą? Dobra, nie przedłużam. A, A. Nie, nie, nie. Coś tu przyga-, coś tu za dużo wydrapałam. <laughs> Termometr był. Latarnia. A skąd ja tę latarnię wzięłam? Kotwica i lody miały być, a nie... Boże, co ty dziewczyno robisz z tego wrażenia? Nie, tu nie ma nic. Lody i kotwica miały być, a nie żadna latarnia. Dobra, ta jest pusta. <laughs> I teraz jeszcze tą z numerem dwudziestym trzecim. Zaczynamy od środkowego. Palma, kapelusz. Ja i tak już mam fajną wygraną. Palma, palma. I tu jest kapelusz. Kolejne. Serce, lody. Serce, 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 serce. Serduszko oczywiście dla Dominiki. Serce, lody, lody, lody. I tu nie ma. O, to też w prawą stronę lecimy. Słońce i deska. Słoneczko i deska. Słoneczko, deska. Tu jest deska. Tu jest słoneczko, słoneczko. Dobra. Górny rządek. Szorty i fala. Szortki, fala. Tu jest fala. Tu jest fala i tu są szorty. Dominika też się będzie na pewno bardzo cieszyła, bo to cieszy, jak się wygra, wyśle komuś zdrapki i są wygrane. Ja się bardzo wtedy cieszę. Wodolot i ryba. Tu jest wodolot. Wodolot, ryba. Tu jest ryba. I tu mamy rybę.
A wodolot, co już nie ma więcej? Tylko jeden. Kolejne to okulary i napój. Okularki są. Tu są okulary, tu jest napój. Dobra. I ostatnie. Tu jeszcze była fala. Okulary i napój. Nie ma więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to jeszcze jeden. Flaming i krab. Krab, krab. Tu jest flaming. I koniec symboli. I ostatnie tutaj już symbole to wiadro i aparat. Jest aparat, tu jest wiadro, aparat, wiaderko. Jeszcze cztery symbole przed nami, żółw i chmura. Żółwik jest. Tu jest żółwik. Tu żółwie. Tu jest chmura. I ostatnie dwa. Płetwy i ośmiornica. Ośmiornica. A motylka nie było, nie. Ośmiornica. Płetwy. Płetwy. I ośmiornica. Czyli ta jest też pusta. Tak, ale przyjemność drapania miałam ogromną. Paradiso uwielbiam.
Także tak to wygląda. Dwa Paradiso puste i szybkie pięćdziesiąt puste. Za to te maluszki dwa zaszalały. Szybkie pięćdziesiąt mam pięćdziesiąt złotych, czego się w ogóle nie spodziewałam, bo ta zdrapka jest no dla mnie pechowa. Spójrzcie, trzy razy pięćdziesiąt i słonik złotóweczka. Tu nie zdrapałam kontrolnych, ale to chyba jest mało istotne w słoniku. T T zgadza się. Także ja od Dominiki wygrałam pięćdziesiąt jeden złotych. Warto brać udział w takich rozdaniach. Ja też niedługo będę miała na dwa tysiące subskrypcji, także jeszcze czekam. Jeszcze parę osób mi brakuje. Także u mnie też się pojawi takie rozdanie. Warto brać udział, warto. Ja będę losowała trzy osoby, które otrzymają również takie same zestawy zdrapek na kwotę trzydziestu złotych. I za wszystkich już trzymam mocno kciuki. Do tego na osłodę mam smaczny kisielek i czekoladka. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za obecność. Dominice dziękuję za taką szczęśliwą zdrapeczkę. Będę miała na pomnożenie, na wymiankę, na inne, na moje, na mój odcinek jakiś. I koniecznie zaglądajcie na kanał do Dominiki. Dziękuję pięknie za obecność i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!